Nauczanie domowe, 26 września. Ewangelia według świętego Łukasza. Rozdział 9, wersety od 43 do 45. Gdy wszyscy byli pełni podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: Weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte przed nimi, tak że go nie pojęli, a bali się zapytać go o to powiedzenie. Patrząc na kontekst słów Jezusa o tym, że Syn Człowieczy będzie wydany, możemy domyślić się, że pierwszym znaczeniem jest to przeciwstawienie dzisiejszego sposobu patrzenia na Jezusa. Pełni podziwu, wszyscy chwalili Go, wszyscy Go cenili, do tej sytuacji, w której Jezusa skazano na śmierć, domagano się stracenia, poniżano, bito. Został Jezus w ten sposób wydany. Ale możemy tych wydań Syna Człowieczego znaleźć więcej, ponieważ Jezus mówi nam: weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Nie bądźmy jak apostołowie, którzy nie chcą się nad tym zatrzymać, boją się zapytać albo po prostu nie zwracają na to uwagi. Jezus mówi: weźcie sobie do serca, właśnie wy, którzy słyszycie te zdania, którzy jesteście zachwyceni, jesteście pełni podziwu dla Jezusa, dla Jego dzieł. Do was jest skierowane to wezwanie, aby wyrażenie, aby słowa, aby zapowiedź Jezusa były naprawdę głęboko w twoim sercu, by one pracowały w nim, byś się nad nimi zatrzymał. Po pierwsze, wydany to takie najbardziej oczywiste, zdradzony. Zrobią z Jezusem, co zechcą. I widzimy, że motywem tego jest miłość. To wydanie, które pozwala nawet na zdradę. Ta miłość, która nie cofa się nawet wtedy, kiedy jest niedoceniana. To jest niesamowite wydanie się Jezusa. Owszem, to ludzkie jakieś układy, relacje, historie powodowały to już te szczegóły i detale tej zdrady, tego wydania. Ale motywem wydania się Jezusa w ręce ludzkiego sądu, w ręce oprawców, w ręce żołnierzy była miłość. To jest motyw. Weźcie sobie do serca. Ja będę wydany z miłości. Ja siebie wydaję z miłości.
Drugim rozumieniem tego, że Jezus jest wydany, może być takie stwierdzenie, że On został podzielony między uczniów. Jezus wydał swoje ciało. W czasie ostatniej wieczerzy pokazał to, że chce, aby wszyscy spożywali Jego ciało. Jezus jest wydany, tak jak wydany jest posiłek. Tak jak wydany jest posiłek, tak Jezus został wydany, rozdany po to, aby każdy mógł się Jezusem nakarmić. No właśnie tym, co zachwyca, tym, co jest cudowne, tym, co jest godne podziwu. My się tym karmimy. I dlatego to jest tak ważne wydanie, z którego ty korzystasz. Następnym rozumieniem wydania może być powierzenie. Jezus powierzył swoją naukę apostołom, aby oni mogli te słowa przekazywać. I to wydanie, to przekazanie może oznaczać, że jest to narażone na różnego rodzaju nadużycia, nadinterpretację, więc tych tłumaczeń Słowa Bożego, tego czasami zasłaniania się Słowem Bożym, tego wprost przeinaczania tego słowa może być wiele. Dlaczego? Dlatego, że Jezus został powierzony. Słowo zostało powierzone człowiekowi. Jakże to ważne, żeby poszukiwać prawdy, którą Jezus nam zostawił, by nie pozwolić na fałszywe interpretacje albo pójście w niewłaściwym kierunku. I w tym kontekście to wydanie może oznaczać, zlecona jest kontynuacja. Jezus wydał polecenie: idźcie i głoście. Kontynuujcie, czyńcie to właśnie, co ja zacząłem, co widzieliście u mnie, co jest pełne chwały, pełne piękna, godne podziwu. Wy możecie być kontynuatorami tego i jesteście, jeżeli przyjmiecie to, że ja wydałem siebie i takie polecenie. Może znajdziesz jeszcze inny sposób zinterpretowania tego Jezusowego stwierdzenia, że Syn Człowieczy został wydany. Noś to głęboko w sercu. To jest dla ciebie i to jest po to, aby twoje serce przyjmowało to wydanie.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.